Paweł Doncbach, witajcie moi drodzy. Nic nie boli tak jak upadek, a jeszcze jak to się dzieje na scenie przed tysiącami fanów, może być ostro. Dziś mam dla was upadki gwiazd. Już zacieram ręce i na początek Demi Lovato. To taka młoda i utalentowana amerykańska wokalistka. Po paru odwykach dodam. No i jak widać na załączonych filmikach, ma problemy z równowagą. Demi to gwiazda, która upada bardzo często. Demi może zmień buty! Dużo gorszą wpadę zaliczył ostatnio Justin Bieber. Nie dość, że upadł, to wyszło na jaw, że śpiewał z playbacku. Justin, z wodą ci nie po drodze i naucz się w końcu śpiewać na żywo. Gołą klatą za dużo nie zdziałasz. Lecimy dalej. Ariana Grande. Prawdziwe zjawisko, ale co zrobić, jak się jest niezdarnym? W tym przypadku Ariana przynajmniej śpiewała na żywo. Ma plusa. A jak? Gorzej miała Britney Spears. Jak upadła? Trudno jej było wstać. No to sobie posiedziała dziewczyna. Zmęczyła się. Pech prześladuje też Jennifer Lopez. Noga się omsknęła. No i upadek gotowy. Jednak w tym przypadku bolało mocniej, bo J Lo rozwaliła sobie kolano.
Life is meant to be big fun, you're not hurting anyone, nobody losing. Let the music take you free, be what you wanna be, make no excuses. Shall we sing a love song? Yes, what should we sing? Should we sing?
Upadają, ale się podnoszą. Jednak niektóre gwiazdy swój występ zapamiętają na długo. Niekwestionowaną gwiazdą w tym przypadku jest Madonna. To musiało boleć. Ten upadek nie był jednak z winy samej Madonny. Wina tancerza. Jak? Za mocno pociągnął, a może zawiniła pani od kostiumów. Tak czy siak myślę, że oboje z Madonną już nie pracują.